Witam, tu SamoyedD. Dziś trochę inny film, nie o komputerach, ale też związany z komputerami. A mianowicie w tym filmie powiem wam, jakie gry z lat 2000 warto zagrać. Pojawią tu się znane i lubiane gry, a nawet klasyki z tamtych lat. Nie będzie to top 10 gier, jeszcze zaznaczę. Mam nadzieję, że film się spodoba. Jeśli się spodoba, to zachęcam do postawienia łapki w górę. A tak by the way, robię challenge na tym kanale. Do końca roku zamierzam wbić 100 subskrypcji, więc zachęcam do dawania subów. Również zachęcam do kliknięcia dzwoneczka, aby być na bieżąco z filmami na kanale SamoyedD. A teraz przechodzimy do właściwej części filmu. Pierwsza gra, Icy Tower. Tą grę chyba zna każdy. Gra ta została stworzona przez szwedzkie studio Free Lunch Design AB w 2001 roku. Jest to zręcznościowa platformówka. Wcielamy się w tej grze w bohatera, który próbuje wydostać się z lodowej wieży. Sterowanie jest bardzo proste i gra zadziała nawet na wirtualnej maszynie. Ta gra również dostępna jest na urządzenia z Androidem i iOS-em. Druga gra, GTA Vice City. Jest to jedna z części najpopularniejszych gier gangsterskich. Została stworzona przez studio Rockstar Games. Premiera gry była w 2002 roku. Akcja gry rozgrywa się w tytułowym mieście Vice City, wzorowanym na Miami, i dzieje się w latach 80. ubiegłego wieku. Gra ma super grafikę, ma super fabułę oraz świetny klimat. Nie muszę chyba mówić, że ta gra ma niskie wymagania sprzętowe, co pójdzie nawet na najtańszym laptopie. Jak ktoś nie grał w tą grę, a lubi serię GTA lub chce sobie nadrobić starsze odsłony GTA, albo nadrobić zaległości w serii GTA, to polecam. Trzecia gra, GTA San Andreas. Skoro jesteśmy przy serii GTA, to trzecią grą będzie GTA San Andreas. Została stworzona przez studio Rockstar Games. Premiera tej części GTA była w 2004 roku. Uchodzi za najlepszą część tej kultowej serii gier. Akcja gry dzieje się w latach 90. ubiegłego wieku, a rozgrywa się w Los Santos, w tytułowym stanie San Andreas. Również ta część gry ma niskie wymagania sprzętowe. Czwarta gra, GTA 3. Kolejna gra ze serii GTA stworzonej przez Rockstar Games. Ta gra została wydana na konsolę PS2 w październiku 2001 roku, a na PC w maju 2002 roku. Jest to pierwsza część GTA, która jest w 3D. Gra rozgrywa się w mieście Liberty City. Gra ma jeszcze niższe wymagania niż części z poprzednich pozycji na tej liście. Piąta gra, Wiedźmin. Jest to pierwsza odsłona popularnej serii gier RPG stworzonej przez CD Projekt Red, polskie studio. Gra została stworzona w 2007 roku, a rok później edycja rozszerzona tej gry. Głównym bohaterem tej gry jest Geralt z Rivii. Pamiętam, jak tą grę uruchomiłem w 15 klatkach na sekundę na laptopie z 2010 roku z procesorem Intel Pentium Dual Core, ale dobrze się bawiłem. Super fabuła, super ścieżka dźwiękowa, naprawdę warto zagrać tą grę i przejść do końca. Szósta gra, a w zasadzie seria. Tą pozycję zostawiłem na koniec. Możecie się zastanawiać, co to za seria gier, a jest nią Gothic! Gra została stworzona przez niemieckie studio Piranha Bytes. Jest to popularna seria gier RPG, szanowana przez wielu graczy. Gra ma wiele wiernych fanów, a nawet fanatyków, którzy powracają do serii tych gier nawet co roku. Tej serii to Gothic. Ta gra została wydana w 2001 roku, Gothic 2. Ta gra została stworzona w 2002 roku, a rozszerzenie do tej gry w 2003 roku, które nazywa się Noc Kruka, a w 2006 roku Gothic 3. Seria tych gier ma świetną fabułę oraz ścieżkę dźwiękową. Jeżeli nie lubicie przestarzałej grafiki, to polecam mod DirectX 11 dla Gothic oraz dla Gothic 2 Noc Kruka. Jeszcze raz polecam. Witam, tu SamoyedD. Dziś trochę inny film, nie o komputerach, ale też związany z komputerami. A mianowicie w tym filmie powiem wam, jakie gry z lat 2000 warto zagrać. Pojawią tu się znane i lubiane gry, a nawet klasyki z tamtych lat. Nie będzie to top 10 gier, jeszcze zaznaczę. Mam nadzieję, że film się spodoba. Jeśli się spodoba, to zachęcam do postawienia łapki w górę. A tak by the way, robię challenge na tym kanale. Do końca roku zamierzam wbić 100 subskrypcji, więc zachęcam do dawania subów. Również zachęcam do kliknięcia dzwoneczka, aby być na bieżąco z filmami na kanale SamoyedD. A teraz przechodzimy do właściwej części filmu.